Miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie.
Tam się bluza ładna.
Jeden z nas czasem robi jakiś błąd, czasem się zdarza dwa razy pod rząd. Ufa tym, co nie warci ufania, kocha tych, co nie warci kochania. Ale kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie. Jeśli zrobisz ten właściwy krok, zanim znowu płynie życia rok, to wszystko będzie tak, jak Z udziałem lub bez udziału nieba. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Drodzy Państwo, zespół Dirty Horns, Sławek Buty, Michał Matowicz.
Powinien być włączony mikrofon, proszę sprawdzić. Słychać? Słychać pana prezydenta?
Dzień dobry, kochani. Słuchajcie, powoli zaczynamy chyba święta w Krakowie. Tak już widać, że coraz więcej tych ozdób świątecznych wszędzie w mieście się pojawia. Jarmark Bożonarodzeniowy już działa. Od paru dni rozdajemy też karpia. Tak, przed chwileczką rozdawaliśmy karpia na Rondzie Mogilskim, w poniedziałek chyba Kurdwanów. Także dzieje się, a ja dzisiaj, słuchajcie, to szczególnie do dzieci wszystkich chciałem powiedzieć. Odprawiłem 149 Mikołajów z Urzędu Miasta. Ruszyli w miasto i no, mam nadzieję, że przyniosą wam prezenty.
Nasi wolontariusze i Mikołaje tutaj też... Coś piszczy. Tutaj też rozdają ponad 100 kg słodyczy. Mamy kalendarze na przyszły, mam nadzieję, dobry dla wszystkich rok. Smycze i odblaski. Panie prezydencie.
A pan Przemek tutaj mówił o choince, ale jeszcze doprecyzuję, bo tu jest choinka, która rzeczywiście zużywa bardzo mało energii, mimo że jest 25 tysięcy ozdób, ale jest konkretnie 63 sople lodu topniejące.
Tak? Tak. Są?
Tak, i 177 kompletów lampek.
To ja nie miałem tych wszystkich danych.
Po 141 w jednym komplecie. I dokładnie 1200.